Ale to nie zmienia faktu, że was z tą muzyką potorturuję. Nie no dobra, nie będę taki. Kurde, ja myślałem, że tutaj mam siedem F P S-ów. Sia. Dzisiaj zagramy w taką grę. Ogólnie to jest mini metro, więc daj kasza. Ja mam pomysł na dzisiejszy odcinek. Próbujemy Barcelonę, czyli potrzebujemy Hongkong. Do Hongkongu potrzebujemy Melbourne, do Melbourne potrzebujemy Berlin. Ale fajny content dzisiaj. Od razu na trzy dajemy. Ja pi- normalnie wymarzony start. Mm, Picasso to zrobił. Jeśli myślisz, że jesteś upośledzony, kliknij dwa. A, o, idealna droga. Mm, o, lokomotywa. Dziwnie szczai się, że to jest upośledzone. Jak spy. Tak trochę dawno nie nagrywałem, ale zdaje mi się, ale z- tak szczerze czuję, jakbym nagrywał coś wczoraj. Czy dlatego, że codziennie coś nagrywam, a nie chce mi się tego montować. Hmm. Nie, to nie dlatego, po prostu was teraz zrobiłem w konia, tak naprawdę nic nie nagrywałem przez najbliższy czas. On ten... Uhu. Ale to dziwnie wygląda. To jest autentycznie czarne.